Cześć, jestem Sylwia. Razem z chłopakiem Damianem będziemy nagrywać filmik, jak budujemy nasz pierwszy dom dla nas, <laughs> ponieważ zawodowo od 2 lat zajmujemy się budowaniem domów. Z tym, że nie robimy płyt fundamentowych ani ogólnie fundamentów, tylko zajmujemy się murowaniem. I to, tak jak mówiłam, jest to nasz pierwszy dom. Budujemy się w gminie Czerwieńsk w województwie lubuskim. Działka to jest ta, na której stoję. <laughs> Ma 10 ar. Też zdecydowaliśmy, że jednak wszystkie pieniądze, które mamy, no włożymy w budowę naszego domu. Zobaczymy, jak to nam pójdzie, ile nam to zajmie. Raczej nie będziemy się spieszyć, ponieważ chcemy na początku wykładać powoli fundusze, żeby nam się nie skończyły. Dodatkowo jesteśmy w Polsce około tydzień w miesiącu, więc ten tydzień będziemy przeznaczać na budowę naszego domu. No i dom, który wybraliśmy, to dom z Archona, dom w Aromach G2E. Jest dachem płaskim, akurat na tym osiedlu mogliśmy mieć dach płaski, bardzo chcieliśmy, więc to też była jedna z przyczyn, dlaczego wybraliśmy działkę, a nie mieszkanie w mieście. I ten projekt jest trochę zmodyfikowany. To nie jest ten projekt, który kupiliśmy w Archonie. Pozbyliśmy się tylnej części domu, gdzie jest sypialnia, łazienka i garderoba. I antresolę, która jest na górze, zamieniliśmy sobie na powierzchnię użytkową, czyli po prostu pokój z dołu przenieśliśmy sobie na górę i pozbyliśmy się antresoli. Było to też z przyczyn no, ekonomicznych, ponieważ ciepło, wiadomo, bardzo ucieka do góry. Chcieliśmy się pozbyć takich problemów w przyszłości, chcemy, żeby dom był jak najbardziej energooszczędny, no i jak najmniej płacić za ten dom, tak, za użytkowanie tego domu. Więc to była jedna przyczyna zmiany projektu. Dodatkowo chcieliśmy zmienić rodzaj płyty fundamentów i <laughs> zrobić zamiast podstawowych ław fundamentowych to płytę fundamentową. No i żeby to osiągnąć, również zatrudniliśmy architekta, konstruktora, który wykonał nam rysunek na bazie rysunków na zachodzie, takich jak płyty fundamentowe robione są na zachodzie. I to też będziemy Wam pokazywać, jak to wygląda tutaj u nas. Mieliśmy również zmianę rozmieszczenia okien, ścian nośnych, w tym co zapłaciliśmy konstruktorowi, wysokości okien, wysokości drzwi. Właśnie jeszcze mieliśmy tutaj, zapomniałabym dodać, zmianę stropu. Był zaprojektowany strop monolityczny oczywiście na dwóch kondygnacjach. My będziemy mieć na pierwszej kondygnacji strop płyty kanałowe, to jest strop Smart, 15 cm, a na drugiej kondygnacji będziemy mieć blachę trapezową. Jest to rozwiązanie, akurat blacha trapezowa jest rozwiązaniem, którego nigdy nie stosowaliśmy. Nie do końca wiemy jeszcze, jak to będzie wyglądać, bardziej będziemy się uczyć pierwszy raz, jak to robić, ale na pewno będzie to łatwiejsze, ponieważ całą budowę wykonujemy we dwoje, czyli ja z Damianem.
I ewentualnie czasami prosimy o pomoc jedną osobę. Jest to na przykład mój tata lub też nasz wspólny kolega. Dobra. Aha, no to konstruktor. Chciałam jeszcze dodać, że wszystkie ceny, jakie tutaj będziemy ponosić, wszystkie koszty, chcemy Wam też przedstawiać. Wiadomo, że każdy dom się troszeczkę różni, ale uważamy, że możecie to jakoś procentowo odnieść do tego, co Wy chcecie osiągnąć. Powiemy Wam nasz metraż fundamentu, wszystkiego. Możecie sobie to przeliczyć, może Wam to pomoże coś, lub też ustosunkować się do cen, jakie aktualnie pasują, jakie my ponieśliśmy tutaj w województwie lubuskim. I teraz co miałam dalej mówić? Aha, na początku w ogóle chciałam Wam też przedstawić taką krótką drogę i koszty związane z tym pierwszym takim postępowaniem, zanim w ogóle zaczęliśmy budować. No to pierwsze co to było oczywiście to przepisanie działki, to nastąpiło w grudniu, tak jak powiedziałam. Od stycznia szukaliśmy architekta adaptującego bodajże. Podam Wam na końcu wszystkie koszty, ile co wyniosło. No i ten architekt naniósł nasz dom na działkę. Potem przez 2 miesiące około walczyliśmy, że tak powiem, z konstruktorem, z którym uzgadnialiśmy ciągle, co ma być zmodyfikowane, w jaki sposób, jak nam odpowiada. Bardzo dużo rzeczy robiliśmy pod siebie, żeby nam to odpowiadało, żeby było łatwiejsze dla nas do wykonania. No właśnie z tego względu, że jesteśmy we dwoje. No i tak naprawdę jak już mieliśmy załatwionego konstruktora, mieliśmy też wynajętego geologa, który zrobił odwiert, sprawdził, na jakiej wysokości jest lustro wody, ponieważ na naszych osiedlach wszędzie są studnie, nie będzie tutaj pociągniętej na tą chwilę ani kanalizacji, ani sieci wodociągowej, więc studnie musimy mieć, szambo, no studnie i szambo i to jest po prostu wymagane. No i jak już w sumie to mieliśmy badania geologiczne, złożyła nam pani architekt wniosek o pozwolenie na budowę. Trwało to do czerwca tego roku, do końca czerwca. Trochę się przedłużało, trwało to około 4 miesiące, powinno trwać do 3. Nie wiem z jakiej przyczyny, już myśleliśmy, że tego pozwolenia nie dostaniemy, a na całe szczęście przyznali nam pozwolenie. Myśleliśmy już też, że przez płaski dach, ponieważ wiadomo, mogą się nie zgodzić, jak widać tutaj wszyscy mają kopertowe dachy albo dwuspadziste, a my jako jedyni stwierdziliśmy, że no chcemy mieć płaskie i się uparliśmy. <laughs> Ale będzie ok, mamy pozwolenie i zaczęliśmy pracę nad naszą płytą fundamentową. Zresztą widzicie, jest już zazbrojona, jutro mamy beton, więc nagramy filmiki, co robiliśmy, jak robiliśmy, z czym to się je, bo wiemy, że mało osób po prostu robi tą płytę fundamentową w Polsce, więc może komuś pomożemy, w jaki sposób my to wykonujemy. Nie będzie to też płyta fundamentowa tak jak się robi w Polsce, czyli na stropianie, ponieważ tak samo my, jak i konstruktor czy architekt uważają, że no jest to rozwiązanie całkowicie bezsensowne. No i zobaczycie, co jest u nas zastosowane. Trochę więcej metalu, ale trochę mniej stropian. <laughs> Po prostu.
No i dobra, to w takim razie pójdziemy, przejdziemy się po płycie, zobaczycie, jak to wygląda w tym filmiku, a w kolejnym to już będziemy mówić bardziej o tych etapach, które przeszliśmy przez te 2 tygodnie, jak zbroiliśmy naszą płytę fundamentową.